Kochani, kochani, witam Was bardzo serdecznie w energetyce dnia dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. I proszę Państwa, jaka energetyka? No wrażliwa, wrażliwa, jak cały luty wrażliwy. To już się dzień w dzień powtarzam, ale myślę, że Państwo doskonale wiecie, że luty wpływ dwójki daje niestety albo stety wrażliwość. Do tego dochodzi całość. Z całości dwudziestego czwartego luty dwa tysiące dziewiętnastego jest dwójką. I proszę Państwa, jeszcze wibracja, bym powiedziała, bardzo wrażliwa, bardzo miękka, dwadzieścia cztery, czyli daje szóstkę z dnia dzisiejszego. I proszę Państwa, co to nam wszystko daje? To nam wszystko daje to, że może być nam się trudno skoncentrować na jakichś takich ważnych zadaniach w ciągu dnia. Z tym, że jeżeli chodzi z tego podziału godzinowego, jeżeli mam jakieś trudne rzeczy do zrobienia, to ja bym powiedziała czas sprzyjający od godziny, od godziny szóstej rano do dwunastej, z tym, że rzeczywiście musimy być bardzo w stosunku do siebie tacy wymagający i konsekwentni i wtedy jak najbardziej będzie dobrze. I teraz tak, do czego sprzyja dzisiejszy dzień? Na pewno sprzyja on do wszelkiego rodzaju współdziałania. Czyli jeżeli mielibyśmy, chcielibyśmy porozmawiać z kimś, bo mamy jakiś wspólny cel, wspólną ideę, czy na płaszczyźnie zawodowej, czy na zasadzie działania charytatywnego, czy na przykład e, odnośnie naszych pociech, żeby coś dobrego dla nich zrobić, ale chcemy to zrobić nie jako my sami, ale my w grupie, to na pewno jest do tego dobry dzień. Natomiast w innych sprawach możemy mieć problemy z podejmowaniem decyzji i niestety przez cały dzień. Jeżeli chodzi o przesłanie anielskie na dwudziestego czwartego luty, to już patrzę, fazy księżyca. Archanioł Haniel, zwróć uwagę, w jaki sposób księżyc oddziałuje na Twoją energię oraz manifestację. Korzystaj z jego faz. Czyli proszę Państwa, jestem za tym, ja zresztą będę nagrywała od marca takie filmiki na nów księżyca, na pełnię księżyca. Nie tylko pod względem astrologicznym, bym powiedziała pod względem bardziej bym powiedziała numerologicznym, energetycznym. Myślę, że wielu astrologów jest w Polsce lepszych ode mnie. Ja kiedyś specjalizowałam się w astrologii, ale to jeszcze wtedy, kiedy nie miałam dziecka, to było zamierzchły czas i rzeczywiście wtedy, można powiedzieć, jeździłam po całym świecie i uczyłam się astrologii i byłam w tym naprawdę dobra. Potem, proszę Państwa, nie miałam na to czasu, bo astrologia wymaga poświęceń. Każdy dobry astrolog o tym powie. Ale tak czy inaczej będę chciała od marca nagrywać przynajmniej słowo na nów księżyca albo na pełnię księżyca. Natomiast odnośnie dzisiejszego dnia, sprawdźcie Państwo, jaka jest faza księżyca.
E, i zobaczcie, jak ona na Was oddziałuje. I może właśnie też popatrzcie, kiedy jest pełnia, kiedy jest nów, zainteresujcie się, co to, co, co te fazy księżyca mogą Wam e, dać w życiu codziennym, tak? E, no, ja lubię fazy księżyca, lubię fazy księżyca, lubię o nich mówić, ale nie w dzisiejszej energetyce dnia. Natomiast zaobserwujcie to i temat będziemy kontynuowali w marcach, w marcu, kiedy będę mówiła o fazach księżyca. I jeszcze, kochani, przesłanie na dzień dzisiejszy dla Was, afirmacja: jestem czystym kanałem dla boskich pomysłów i cała twórczość wszechświata wyraża się przeze mnie. Czyli proszę Państwa, to co mówiłam dla twórczości, jak najbardziej, bo będziemy bardziej uwrażliwieni przez dwój, dwójki i szóstkę z dnia. Dla twórczości jest to dobry czas, więc jeszcze raz powtórzę, to co dobre, różnego rodzaju pomysły, idee, przebłyski może warto w tym dniu zapisywać. Proszę Państwa, dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie i już jutro zapraszam Państwa na kolejne. Do zobaczenia.